Ostatnio, przeglądając galerię w telefonie, znalazłem takie zdjęcie. Zostało ono wykonane przez małego Dexiego 2 sierpnia 2017 roku, czyli 8 lat temu. Ogólnie grałem sobie wtedy na jednym serwerze, grałem na cheatach, tak, a przede mną stoi admin Kalis Pro. Dokładnie 2 minuty po tym dostałem bana na zawsze. Ale czemu w ogóle wam o tym mówię? Widzicie, jak byłem mały, grałem na przeróżnych serwerach PvP. Zawsze miałem jedno marzenie: być po prostu dobry. Problem był w tym, że no za bardzo mi to nie wychodziło. Dlatego poprosiłem na święta gamingową myszkę z takimi światełkami. Zacząłem więc sięgać po bardziej ryzykowne sposoby. Pewnego dnia przez Skype'a zaprzyjaźniłem się z graczem, który potrafił robić niesamowite rzeczy. Chodził na przykład po wodzie i bardzo dobrze się bił. Zapytałem się więc, jak ty to robisz? Odpowiedział mi, że za 50 zł wysłał SMS-a, przez co otrzymał rangę o nazwie Kill Aura, która umożliwiała takie rzeczy. Oczywiście, mając 11 lat, myślałem, że jesteśmy kumplami i że to wszystko jest prawda. Wyobraźcie sobie, jaką bekę musiał mieć ten gościu ze mnie, bo ja dosłownie w to wszystko uwierzyłem. Ale to nie koniec, bo byłem tak zdeterminowany, że w pewnym momencie odkryłem, jak pobrać cheaty do Minecrafta. I pobrałem je. Pobrałem tak, że zawirusowałem całego laptopa, przez co moja rodzina straciła wszystkie stare zdjęcia z aparatu. Pamiętam, jaka była afera w domu przez to, o Boże. Serio, już prawie do babci się przeprowadzałem. Tak czy siak w końcu się udało. Miałem cheaty, miałem myszkę gamingową, no ale nadal mi nie szło. Ale niedawno zauważyłem okazję, aby spróbować zrealizować ponownie marzenie, które nadal we mnie siedziało. Na moim serwerze pykmc.pl startował legendarny tryb chestpvp. A tak się składa, że jestem teraz o wiele starszy i mam więcej doświadczenia, a co za tym idzie, większe szanse na spełnienie się mojego marzenia, czyli stanie się top 1 graczem. Zdeterminowany uruchomiłem więc szybko Minecrafta i wszedłem na tryb, gdzie od razu zauważyłem zejście na arenę PvP, na której tysiące graczy rywalizowało już ze sobą. Lecimy! Lecimy, patrzcie! Pierwszy kill! Pyk, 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 pyk. I mnie nawet nie dotknął. To jest skrzynka. Nie, gość mnie goni, on ma wędkę. Patrzcie to! Olo, oro! Elo, nara. Patrzcie, kasujemy tego gościa. Tego gościa kasujemy. Chodź tutaj, palisz, ty się palisz, giniesz. Let's go! Potka na speeda. Musicie wiedzieć, że za każdego killa mamy różne szanse na otrzymanie takich itemów. Szczególnie OP są potki, które dają ogromną przewagę w walce. Kolejna skrzynka. O, prot 4, prot 4 złote. To się przyda. I tu jest kolejna skrzynka.
Bania, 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 idealnie, idealnie. Patrzcie, teraz lecimy do góry. Na czeście najważniejsze na początek są skrzynki poukrywane na ogromnej mapie. Itemy, które się w nich znajdują, są niezbędne do stania się lepszym graczem w przyszłości. A jak dokładnie to zrobić, zaraz wam pokażę. Tak w ogóle to dzisiaj przez cały czas będzie towarzyszył mi Utopik. Gościu ma diamentowy miecz!
Ej, no mi strefę taką założył! Ginę, zginąłem. Ja pierdzielę, mi strefę założył. Dobra, wbijam CH. CH1, tak?
Czekaj, tak. Zabiłem gościa, mam diamentowy miecz! Mam materię i strengtha! O stary, stary, mam strengtha. Strengtha i speeda.
W jakim ty jesteś biomie?
Chodź na lawowy, na lawowy chodź, szybko.
Dobra, stary, ja idę losowy teleport, ja idę losowy teleport.
Dobra. Stary, ja mam cały złoty set, mam cały złoty set. Tu są gracze. O, tego kasujemy. Double killa zrobiłem. Mam 9 killi.
Nice.
O stary, gość mnie prawie zabił. Musiałem naprawdę uważać, aby przez przypadek się nie wywalić. Tak czy inaczej, po chwili udało mi się w skrzynce znaleźć identyczny diamentowy miecz, który posiadałem już w EQ. Patrzcie teraz to kowadło. Mam mieczyk Sharpness 2, diamentowy.
Nice.
Od razu oczywiście zacząłem go testować na innych graczach i serio, jak na początek taki miecz był mega mocny. Po drodze oczywiście cały czas lutowałem skrzynki, jednocześnie uważając na graczy z topki, którzy mieli już lepsze itemy ode mnie. Dlatego w końcu sam poszedłem na spawna, aby ulepszyć swoje Q i spotkać się z Utopikiem. A tak w ogóle to sponsorem tego odcinka jest World of Warships. Jest to całkowicie darmowa gra na wasze komputery, w której możecie wcielić się w kapitana wojennego okrętu. Waszym zadaniem jest pokonanie wszystkich przeciwników i zapewnienie sobie zwycięstwa w epickiej morskiej bitwie. W grze znajdziecie aż 5 różnych klas okrętów. Niszczyciele, krążowniki, pancerniki, lotniskowce oraz moje ulubione okręty podwodne. Cała rozgrywka toczy się na różnorodnych mapach, które naprawdę robią wrażenie. Zmieniająca się pogoda podczas walki oraz niesamowite krajobrazy sprawiają, że wszystko wygląda bardzo realistycznie. Najlepsze jest to, że każda bitwa w World of Warships wymaga różnych strategii i taktyk, zwłaszcza drużynowe bitwy morskie, które można rozgrywać ze znajomymi w dywizji. Dodatkowo do wyboru macie ponad 650 historycznych statków zaprojektowanych na podstawie autentycznych dokumentów z pierwszej połowy XX wieku. Super jest też to, że gra ciągle się rozwija. Pojawiają się nowe misje, karnety bojowe oraz kolaboracje z innymi grami. Jeżeli więc chcecie świetnie spędzić wolny czas, koniecznie pobierzcie grę z linku w opisie. Przy okazji, jeśli nigdy nie mieliście konta, to użyjcie kodu Warships, by zgarnąć dodatkowe bonusy. 7 dni konta premium, 2 miliony kredytów, 500 dublonów, 6 Skills Points Commander oraz okręt czwartego poziomu po zagraniu 10 bitew. Link w opisie.
Jestem CH1, chodź.
Ja też. Ej, czekaj, stary, mam ten... Mam fajerkę, mam fire aspekt 2 na mieczu.
Dobra, gdzie ty jesteś? Chodź CH1.
Przy NPC-tach talizmany. Rzucam sobie expa. Zanim wejdziecie na chesta, musicie wiedzieć, że w tym enchancie na spawnie możecie bardzo szybko ulepszyć swoje Q. Zarówno za level expa, jaki posiadacie, oraz za dolary. Wystarczy, że klikniecie po prostu enchant, jaki chcecie. Robię sobie sharpness trójkę na mieczu. Albo czekaj, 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 czekaj. Przecież ten diamentowy secik.
Ej, ile masz diamentów? Ile masz diamentów?
No tak.
Ej, to dasz mi swojego seta?
Mogę ci dać.
To daj, wymiana.
Wymiana. Co ci dać? Mogę ci dać to, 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 to.
Dobra. O, no i zarąbiście, całego seta 4. O to chodzi, dawaj, wybiegamy, ja mam pomysł.
Czekaj, stary, ja chcę zupgrade'ować się. W trakcie zdałem sobie sprawę, że nie odebraliśmy jeszcze nagród za osiągnięcia, które na start są strasznie mocne. Raz, dwa.
Stary, 10 materii mam razem.
Ja mam 13. Ej, mam 1700 dolarów.
Ja mam 1000. O kurde, ej to...
No to weź sobie zrób diamentowe części i weź sobie ulepsz coś.
Nie no, jeden diament kosztuje, stary, 200. To się nie opłaca.
Ale stary, ja mam 43 diamenty.
Nie, dobra, to potem, stary, serio, potem.
Czekaj.
Musimy iść zabijać ludzi, stary, no bo oni się wzbogacą, a my stoimy na spawnie jak te noby, no.
Czekaj, no. Patrz, ulepszam sobie zbroję, enchantuję ją. Po wydaniu dosłownie całej kasy na lepszą zbroję, razem z Utopikiem wyszliśmy na arenę PvP, gdzie planowaliśmy wbijać ranking, który dostaje się za kile. Moim jedynym celem oczywiście była pierwsza topka rankingu. Dlatego mega ważne było to, żebym od teraz w ogóle nie ginął. Dawaj to ziutka tam, na lewo, na lewo ziutka, patrz.
Ale nie, bo tu jest, patrz, skrzynka.
Widzę. <gasps> Media.
Dawaj tu, dawaj tu, dawaj tu. Tu jest labirynt, tam też są skrzynki. Ej, tu gościu.
O, ziomek, ziomek, ziomek.
On tu skrzynka jest, ale dobra, dawaj tego ziomka.
Widzę.
Dostał, dobra. Nice. Zabiłem.
Nice.
Dobra. Dawaj tą skrzynkę tutaj. Perła! Perła!
Dwa miecze, stary, diamentowe Sharpness 1. Oczywiście wiedząc, jaką przewagę da mi to nad innymi graczami, od razu wpisałem komendę /anvil, aby wszystko połączyć, by otrzymać Sharpness 3. Niestety finalnie zabrakło mi trochę levelu. Muszę mieć 13 poziom, naprawdę.
Idę, do lewej strony idę, bo tu stary...
Stary, nie mogę wyjść.
Ej! Tu ludzie mają sojusz, dwóch ziutków ma tu sojusz.
Nie mogę wyjść. Wydostanie się na górę z ogromnego labiryntu, który jest w tej piramidzie, wcale nie jest takie proste. Ziutek tu spadł jakiś. Zabiłem! Ej, miał dwa miecze.
Ej, gonią mnie, gonią mnie, ej, on ma enchantowany miecz.
Zejdź tutaj na dół, zejdź tutaj na dół, skacz tutaj na dół.
Nie, nie, nie. Chodź do góry, chodź do góry, bo tu jest dwóch i musimy ich zabić.
Finalnie byłem takim słabiakiem, że po prostu się poddałem. Więc wraz z Utopikiem wróciliśmy na spawna.
A co mogę ulepszyć, jak mam 16 poziom?
No patrz, masz tutaj enchanting. Tutaj masz takie OP rzeczy za expa.
Ostrość 5 za 30 level expa?
No.
Ej, Farmimy to.
No to dawaj, dawaj. Patrz, biegniemy znowu w to samo miejsce. Nasz plan był prosty. Otwieramy jak najwięcej skrzynek na mapie, w których czasami można znaleźć butelki z expem, aby dzięki nim końcowo wbić 30 poziom, który oznacza enchant Sharpness 5 na mieczu. Patrz, bijemy tego gościa.
Dawaj, zabij, zabij, zabij! Dawaj tego gościa, on ma tyle, stary ten! On ma tyle rzeczy w eku. Dostał, dostał. Dostał, dostał, dawaj.
Dawaj go.
Dostał.
Nice.
On ma mało, on ma mega mało. Niech ktoś z naprzeciwka biegnie i go zabije. A stary, on ma takie przedmioty teraz, że to jest... On rzucił baterię.
Materię mam dwie, dobra. Ej, plecy, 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 dawaj tych ziutków. Zabiłem. Może tam idziemy, tam są skrzynki, patrz.
Dobra, już otwierałem je, ale możemy ten.
Ja nie... O! Tego gościa dajemy... O kurde.
O kurde, dawaj go.
Dostał, dostał. Nie ma dobrego miecza.
Dostał. Ginę. Ej, podkiep jest, rękwa.
Uciekaj, uciekaj!
Nie, dostał, dostał, dawaj, dawaj.
Stary, on na dwa hity ma mnie! Padnę. Pół serca. Jedno serce mam. Jedno serce, stary.
Ja zginę, zginę, zginę.
Ja też.
Zginę, zginę! Nie wyrobię! Nie wyrobiłem. <laughs> Ja pierdzielę.
Ej, gościu mi, stary, jednym hitem dwa serca wziął. Goni mnie. Goni mnie. Goni mnie, stary, goni mnie! Na szczęście końcowo udało mi się uciec. Cała ta akcja świadczy jednak o tym, że na serwerze są gracze, którzy bez problemu mogą rozprawić się z nami. Dlatego szybko spotkałem się z Utopikiem, aby trzymać się w jednym miejscu, ponieważ na arenie pojawiło się już kilka mafii, czyli grupek składających się z wystakowanych graczy, którzy polowali na osoby właśnie z podobnym ekwipunkiem do mojego. Jestem tu.
Tutaj, gonię gościa, widzisz? Na wędkę go biorę.
Widzę.
Ja hitnę cię.
Zabiłem.
Nice.
Mam dla ciebie mieczyk Sharpness 1, masz. Patrz, to jest gościu. Dostał? Pyk, pyk, zabity.
Ej, dwóch! Dawaj tego Kubeto, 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 Kuboto, Kuboto.
O sorry, dałem ci hita.
Jem refa, spokojnie. On ma wędkę na mordzie. Ja hitnę cię.
Zabiłem go!
Nice! Nice!
Sorry.
Podnoś to, podnoś to!
Gościu, gościu. Wziął to.
Podniosłem z niego kilka pereł, stary. Dwie pery podniosłem z niego.
Zabiłem tego gościa.
Ja pierdzielę. I mam ten.
Sharpness 1 miał.
Mam tarczę w ogóle.
Ej, tarcza jest taka OP.
Ale ty możesz ją kupić w ogóle w tym, w sklepie.
Właśnie zapomniałem, ja zaraz kupię.
On ginie.
Zabiłem.
Nice! Let's go! Bierz to, bierz to, bierz to.
Mam 30 refów, 30 refów, człowieku.
Masz tarczę, rzucę ci tarczę, masz tarczę, masz tarczę.
Daj, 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 daj. Tarcza na czeście jest serio chyba najlepszym takim początkowym przedmiotem. Możecie ją oczywiście zakupić w sklepie albo skraftować. Tak czy inaczej wróciliśmy teraz na spawna, aby odłożyć zdobyte itemki z graczy. Odebraliśmy też znowu kolejne nagrody za osiągnięcia, przez co byliśmy w stanie ogarnąć sobie mieczyki Sharpness 5. Dodatkowo za dwie materie, która wypada bardzo rzadko z graczy, możemy kupić jedną ostrzałkę. Wykorzystując ją u mistrza broni, możemy naostrzyć nasz miecz od pierwszego do 10 poziomu, aby zadawał więcej obrażeń i tak się złożyło, że Utopikowi akurat się mega, mega poszczęściło.
Siódmy poziom Sharp 5!
Nie.
Siódmy poziom Sharp 5!
Kupiłem ostrzałkę, dobra. Piąty!
No i Sigma, lecimy.
Mając takie dobre itemy, nie pozostawało nam chyba nic innego jak totalna dominacja na arenie PvP.
O, patrz!
O!
Zabiłem?
On ma perłę. Cyknąć do niego perłę?
No, możesz cyknąć.
Mam go. Kurde. Mam go. Dostał perłę, cyknął.
Ale z wędką go porobiłeś.
<laughs> Nie, no to jest zbyt mocne.
Nice, nice. Patrz, lognął chyba.
To jest zbyt mocne. Ile masz w ogóle punktów?
1900.
Ty jesteś w topce!
Serio?
Ty jesteś piąty w topce!
Tak niewiele brakowało już, żebym spełnił swoje największe marzenie. By jednak wszystkiego nie zaprzepaścić, udałem się na spawna, gdzie kupiłem Protection 4 na klatę. Zorientowałem się też, że całe żelazo oraz diamenty ze skrzynek i graczy można sprzedawać w sklepie za kasę. A propos skrzynek. Rozumiecie, że na czeście jest sklep za otwarte skrzynki, w którym można kupić nawet całego seta Prot 4? Serio, jeżeli nie chcecie zbytnio walczyć z innymi, możecie po prostu biegać po mapie, aby otwierać skrzynki. A tak w ogóle, to jeżeli wbijecie po filmie na chesta, wpiszcie na czacie /chestpvp. Dostaniecie wtedy rangę SVIP na aż 3 dni. W jego kicie m.in. znajdziecie całego seta Prot 2, więc naprawdę warto. Ty jesteś w diamentowej zbroi?
Nie boję się konsekwencji. Nie, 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 ale go zabijmy!
Widzę tego gościa.
O kurde, oj!
Zabiłem go!
On bije miliony, stary! On bił miliony! O co on miał za miecz? Zebrałeś go?
Nie wiem, dostaję bomby.
Zebrałeś miecz tego ziomeczka? On miał, stary...
Tak, zebrałem, ale on nie miał nic ciekawego.
Powiedz, że zebrałeś. Co on miał? To może to siłka tyle, miał strength dwójkę pewnie. Ej, o kurde, o kurde, ej, dostaję duże dipsy.
Gdzie ty jesteś? Widzę cię.
Na środku, cykam perłę na środek, cyknąłem. Ej, dobra, ja nie mogę bić się z takim setem.
No.
Mam 30 level, idę sobie klatę zrobić.
Dobra. Jestem drugi w topce killi.
Tak? Punktów, to punktów jesteś drugi.
Punktów. W ogóle Utopik też świetnie sobie radził, bo aktualnie zajmował aż 7. pozycję. 42 punkty. Ej, diamentowi dwójka! Diamentowi dwójkę! Pomóż! Biją mnie mocno! Dwóch całych diaksów!
Ja idę spawna, idę spawna, idę spawna, idę spawna.
Ej, pomóż, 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 pomóż.
No ja nie mam stary seta.
Zabiłem gościa diamentowego całego.
A jest enchant za pieniądze? Ja pierdzielę, czemu ja o tym nie wiedziałem?
No. Serio, nie wiedziałeś w tym?
Nie.
Jestem pierwszy w topce punktów.
Tak?
No.
Jaka sigma.
I wtedy, kiedy myślałem, że będę czuł ogromne szczęście, nagle poczułem jakby pustkę. Bez problemu, w zaledwie 38 minut, rywalizując wśród 500 graczy, wbiłem pierwszą topkę rankingu. Zacząłem się więc zastanawiać, czy rzeczywiście to było takie proste, czy może miałem szczęście. Aby więc sobie wszystko trochę utrudnić, uznałem, że spróbuję pokonać drugą topkę rankingu na serwerze. Pyk. Stary, na dwa hity zabijam każdego.
Ginę!
Nie.
Zginąłem!
Nie!
Zginąłem. Ale to dlatego...
Jak?
Stary CH3 same tryhardy grają. Same stary ten. Diamentowi ludzie i wania mi podczas tego padła, jak się z nimi biłem.
Przebywanie samemu na arenie PvP, patrząc na to, który jestem w rankingu, nie było bezpieczne, więc wróciłem na spawna, gdzie postanowiłem naprawić swoje wszystkie itemy. Ogólnie jest to bardzo proste, bo aby naprawić jedną część, wystarczy mieć piąty poziom i udać się do tego kowadła. W ogóle zdałem też sobie sprawę, że wreszcie będę mógł wylosować swój pierwszy talizman. Ej ty, ja mam 20 materii. Losuję talizman.
Talizman losujesz? Ja mam 37 materii.
Losuję, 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 losuję. Proszę, proszę. Nie najgorszy, coś najgorszy na start, talizman AFK dostałem. Sprawia on, że mamy większe szanse na otrzymanie klucza AFK. Tak czy inaczej, na szczęście od Utopika dostałem kolejny, tym razem przydatny talizman w zamian za itemy do walki. Jest to talizman odporności na obrażenia. Sprawia on, że gracze zadają nam po prostu mniej obrażeń. Musicie w ogóle wiedzieć, że naraz możecie mieć w sumie 3 talizmany. Trzeba je umieścić w tych okienkach, wpisując najpierw na czacie ukośnik talizmany. Gdy to zrobimy, przy naszym niku wyświetlą się wtedy ikonki talizmanów, jakie aktualnie posiadamy. W każdym razie, gdy wreszcie Utopik był gotowy, wróciliśmy na arenę PvP. Chodźmy tam, patrz. Tam gdzie za pierwszym razem, za pierwszym razem.
No to jak masz takie przedmioty, to możemy zeskoczyć full na dół.
No to chodźmy.
I zabić diamentowego i zgarnąć mi przedmioty lepsze. Chodź.
No i długo wcale nie musieliśmy szukać. Ej, tam jest cały diamentowy, dawaj go! Ładujemy go, ładujemy go!
O kurde, o kurde, ej. Dawaj. Dawaj. Dostał. Dostał. To ty dostałeś, o kurde, ginę, ej, ginę.
Dostał.
Czekaj, hitnę cię.
Perłę, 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 perłę rzucił.
Hitnąłem cię.
Perłę rzucił.
Dawaj, dawaj go, dawaj go, gonię, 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 gonię.
Wypił potki, wypił potki, wypił potki.
A ty masz potki wypite? Ja mam strengtha.
Tak, mam, mam, mam.
Czekaj, tarczy mu zbiłem, tarczy mu zbiłem. Refa je, nie zdąży. Zabiłem!
Nice.
Dawaj go, bo on ma itemy chyba. Sharp! Sharp 4 Fire Aspect 2 miał, stary. I cały prot 2 secik.
Po chwili mieliśmy już taki nadmiar itemów, że postanowiliśmy wrócić na spawna, aby wszystko odłożyć. W trakcie tego w ogóle Utopik zdecydował się założyć klan 6-6.
Ej, będziemy pierwsi w topce, będziemy pierwsi w topce klanów.
Włączyłem. Nie wiem, stary, ale gościu mi depta po piętach w tym rankingu. Joli Majoli, chyba tak się czyta jego nick. Brakowało mu naprawdę niewiele, aby wyprzedzić mnie w topce. Wiedziałem, że aby do tego nie dopuścić, musiałem spróbować rozprawić się z nim na arenie PvP. Czego ja teraz potrzebuję? Ja mam mega dużo expa. Dobra, ja wiem, czego potrzebuję. Ja potrzebuję łuku. Łuk Flame Infinity Power 4. Czekaj, ja w ogóle ten... Ile tutaj? Bo to jest stary legendarny kowal. 500 materii. O Boże. U legendarnego kowala możemy zakupić legendarne przedmioty za materię. Niektóre z nich są tak mocne, że dają nam na stałe specjalne efekty, na przykład szansa na zablokowanie obrażeń. W każdym razie znowu udaliśmy się teraz na arenę PvP, aby spróbować znaleźć Joli Majoli, czyli gracza, który aktualnie jest drugi w topce rankingu.
Ej, cały gościu diamentowy, bije go.
Widzę, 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 widzę.
Ej, kurde, on, zginę. Zginąłem. Nie da się!
Co?
Stary, on ma jakiś miecz Sharpa piątkę. Zabij go. Albo strengtha ma wypitego.
Biego.
On ma moje przedmioty.
Zabiłem go, chodź tutaj.
Ej, gówno tu jest mojego.
Materię mam.
Nie ma tu nic mojego, nie ma tu nic mojego!
Serio?
Nie ma tu nic mojego, no.
Dobra, ubieraj, to nie marudź. Weź tu lepszy, wymaksuj sobie ten ekwipunek. A ty masz enchantowanego seta w ogóle, czy nie?
Nie, no ja miałem enchantowanego, ale zginąłem.
Nie masz w ogóle enchantowanego seta?
No teraz nie mam.
No to stary, no zabiją cię tu zaraz.
Nice.
Strength?
On strengtha miał.
Mam.
Weź do go daj.
Materię. Masz. Ja też muszę sobie wypić teraz jednego. Ej, diamentowi tam są, patrz, dawaj ich!
Idę, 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 idę.
Dawaj ich, dawaj, trójka diamentowa. Mają sojusz, oni mają sojusz.
On jest enchantowany w ogóle. Idę tam, dawaj.
Widzę, widzę.
Ale ich zrobimy.
Ale, dawaj tego, patrz to. Pyk.
No czemu ty go nie bierzesz na wędkę? Hopi.
Mają dobry... Zabiłem tego zabiłem tego diamentowego.
Zabiłem, zabiłem.
Klata Prot 4. Mam klatę Prot 4 i buty Prot 3 dla ciebie.
O, ginę. Zginąłem. Zginąłem! Czemu on mnie zabił na dwa strzały?
Biegnę, biegnę.
Tam po lewej stronie, widziałeś?
Widzę, są tu twoje itemy, są twoje itemy, chodź tutaj. Leżą twoje itemy, szybko.
Idę tam.
Nie mam za co ich brać. Zniknęły akurat. Ale mam.
No co?
Mam stary, patrz, masz to. Masz to.
Ale masz mój miecz?
Mam. Ubieraj to. Masz refy trochę. Masz w sumie tyle refów. Czego ci brakuje?
Dobra, nic mi nie brakuje. Strengtha mi brakuje.
Nie mogę, no. Weź ty się ulepsz. Masz strengtha.
No bo oni są za dobrzy.
Po chwili jednak natrafiła się okazja, aby zdobyć lepsze itemy dla Utopika.
Oj! Cały diamentowy ziomeczek, SVIP.
Gdzie?
Dawaj go. Piramida, piramida, piramida.
Widzę, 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 widzę.
Padła mi bania. Bania mi padła. Nie mogę założyć, bo nie wyrobię jak ten. Nie wyrobię, nie wyrobię, nie wyrobię. Zginąłem. Zginąłem, no.
Zabiłem go, zabiłem go.
Masz ten miecz?
Mam ten miecz.
Ej, plecy, plecy, zebrał, zebrał!
Dostał. Zabiłem.
No tu kolejny zebrał!
Zabiłem.
Bratku! Czemu? No ten zebrał, Gepardo!
No stary, no cały czas zabijam.
Ja pierdzielę, GG.
Chodź tutaj, są takie itemy na ziemi. Tam jest diaks cały, tam jest cały diaks.
O kurde, tam jest MVP, stary, cały diaks.
Widzę.
Dostał. Dostał. Ja nie mam strengtha, ale dużo Czemu miał paść?
Co, jak on nie padł? No stary, dałem mu 5 krytów na strengthie dwójce.
A ci nie mogę hitować, bo nie mamy PvP on włączonego. Ja podknę strengtha na speeda 2 piję. Ej, PvP on nie mogę.
Dobra, on musi zginąć.
Musimy PvP on. Dawaj.
Stary. Dobra, jest nasz.
Dawaj. Dawaj, dawaj go. Żeby nikt nie zebrał po nim przedmiotów. Czekaj, ja wywalam. O kurde. Ile on bije? Ile on bije?
Stary.
Czemu to mi tyle bije? Stary, ten strength jest za mocny. To się nie da wyrabiać na tym.
Nie, ten gościu mi uciekł na drabinę! Bo jakiś kolega mu pomógł.
Idę tam, idę tam.
Uciekł mi na drabinę.
Ale czemu to tyle bije? Ja pierdzielę, to jest chore.
Spadł.
Zabijesz go?
Nie.
Biję go nadal, gonię go. Zabiłem!
Plecy, plecy.
Logować podczas walki. Chodź, bierz to, bierz to.
Sharp 5 miał.
Uważaj.
I zebrał to! Dobra, uff. Prot 4, on miał stary cały set!
<laughs> Let's go.
Prawie. Prot 4, stary, klata, spodnie, bania. Ja pierdzielę, jakie free.
Wróciliśmy teraz na spawna, aby naprawić itemy i przygotować się do ostatecznej walki z drugą topką rankingu.
Ja używam expa, żeby jedyne co to naprawić sobie seta, bo już jestem na takim wykończeniu. 10 koła kaski mam w ogóle, a ty ile masz?
Ja mam 3 koła, skąd ty masz tyle? Fy, ty, fy?
Nie wiem. A ty nie odebrałeś osiągnięć? Może ja z osiągnięć tyle mam.
Ej, bez kitu. Ej, ten gościu stary drugi cały czas ma ten, tak dużo rankingu i zaraz mnie wyprzedzi. Moim zdaniem trzeba go skasować. Mam 20 kluczy do skrzyni AFK.
No ja ci mówię, ile masz kasy teraz?
6 koła. Ej, mam 35 materii ciemnej. Stary. Losuję talizman. Talizman podwójnego obrażenia. Teraz wreszcie byliśmy wystakowani na maksa, przez co skupiliśmy się tylko na szukaniu drugiej topki rankingu. Jest jakiś A nie, to nie jest on, ale... Perłę cyknął. Cykam za nim. Widzisz mnie?
Widzę, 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 ja go ten, perłę ma kolejną. Cyknij. Masz kolejną?
Dostał hita od kogoś. Patrz, biją go.
Ale masz perłę?
Ta.
To cyknij.
Cyknąłem.
I wędką go, wędką go.
Próbuję. Hitnę go zaraz.
Masz jeszcze jedną? Jak coś to go...
Mam speeda, on nie ma.
Ja skracam. Ja skracam, ja skracam.
Dostał, zabijam.
Nice. Czekaj, ja PvP on włączę w klanie.
Przez następne minuty farmiliśmy nadal kile, aż do momentu, gdy zmieniliśmy CH, na którym udało nam się wreszcie znaleźć już nie drugą topkę rankingu, a pierwszą, bo Joli Majoli właśnie mnie prześcignął. Widzę jakiegoś koksa, stary.
Masz go?
Czekaj. Tak, ma...
Tu są, tu są. Joli Majoli, dawaj go!
Widzę.
Strękwa wypił.
Ej!
Dostał, dostał, dostał!
Zginę! Mam jedno serce.
No właśnie. Biję ich, biję ich, spokojnie.
Zabiłem gościa jednego. Full diax.
Ja też zaraz zabiję. No ja mam 2 HP.
Widzę.
Ginę, ginę. Jem refa, jem refa.
Ale on bije.
To jest ten Joli Majoli, dawaj go, dawaj go. Tak, perłę cyknął.
Widzę.
Patrzcie, to jest osób, jakby ile oni mają sojusz. A bijemy we dwójkę, pomożesz?
Mnie biją w trójkę, w czwórkę mnie biją.
I oni każdy ma stary diamentowego seta. Ja pierdzielę, ja ginę. Ja zginę tutaj.
Ja też. Zabiłem jednego z nich!
Idę tam, idę tam, idę tam, idę tam.
Mam 1, 2, 1.
Nice, nice, jestem tu, jestem tu, jestem tu. Zebrałem trochę przedmiotów.
Zabiłem kolejnego.
Nice! Dawaj, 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 dawaj. On ginie.
Perłę cyka.
Cyknął?
Perłę cyknął.
Gdzie?
Tam do przodu, do przodu.
Masz perły? Ja nie mam pereł w ekwipunku.
Mam. Cyknąłem.
I wędka, wędka, wędka. Cyknął kolejną?
Cyknął kolejną.
Poleciałeś za nim?
Widzę go. Ta. Dostał hita. Padnę, padnę.
Idę. Jestem tu, jestem tu. Chodź.
Jak?
Cykaj, cykaj, cykaj. Cyknął kolejną.
Cykaj, cykaj.
Ja nie mam pereł.
Gdzie on jest?
Tam dalej, tu za mną, w lewo.
Widzę.
Cyknął do góry, cyknął do góry tam.
Ja nie mogę.
Kurde, nie wejdę tam. Ile on ma tych pereł? Tam u góry jest.
Gdzie?
No już ma antyloga, antylog już mu minął.
Poszedł na spawna czy nie?
No, poszedł tam spawna.
Ja nie mogę. Skasowałem jego kolegów wszystkich. Dosłownie.
Kurde, ale było blisko, ale to znaczy, że jakby wygrywamy z nimi, wygrywamy z nimi. Stary, oni mnie w tylu bili przez pewien moment, że to jest katastrofa jakaś była.
Wygrywaliśmy i to bardzo. Pomimo tego, że Joli Majoli był pierwszy w topce killi, musiał uciekać przed nami. Chwilę po tej akcji wyszedł całkowicie z serwera. Końcowo ciężko stwierdzić, kto by wygrał ten cały pojedynek. W sumie możecie sami ocenić. W każdym razie ja jestem zadowolony, bo udało nam się pokonać przynajmniej jego sojuszników. Przypominam wam jeszcze, że pod ukośnik chestpvp możecie odebrać darmowego SVP na aż 3 dni. Elo!